Siemano, ja jestem Kubixx i w dzisiejszym odcinku yy, wprowadzę Was w mój kanał, tylko że bardziej szczegółowo niż ostatnio. Yy, dodam, znaczy po, powtórzę parę informacji, które były w ostatnim odcinku i, yy, i dopowiem trochę wie, ich trochę więcej, więc myślę, że warto oglądać. Yy, no więc tak, yy, zacznijmy od informacji, które były już yy, w, yy, w pierwszym odcinku. Yy, czyli tak, yy, ben, właśnie będę nagrywał tego Minecrafta, G T A, G T A, yy, gry facebookowe, gry z mojego tableta oraz vlogi. No i tyle z tych informacji. Yy, <laughs> teraz przejdźmy do, do większej liczby informacji, które mam do, wam do przekazania. Więc tak, yy, będę nagrywał również yy, Skylandersy, Lego Indiana Jones, i, ale teraz pewnie się zapytacie, dlaczego yy, są na tych płytach, na tych opakowaniach od płyt yy, numerki. Yy, są na nich numerki, bo yy, chciałbym, żebyście yy, w komentarzach napisali, yy, żebyście w komentarzach napisali, yy, napi- żebyście napisali yy, jedną z tych cyferek w komentarzach. Yy, no bo jeśli <laughs> yy, polega to na tym, że jeśli najwięcej cyfer będzie w komentarzach cyferek jeden, yy, moją serię na Xboxie, yy, zacznę od Minecrafta, jeśli dwójek, zacznę od G T A pięć, jeśli od trójek zacznę, yy, jeśli trójek będzie najwięcej, zacznę od Skylandersów, a jeśli czwórek, zacznę od Lego Indiana Jones. Więc w sumie decyzja zależy od Was. Yy, nie spodziewajcie się również, że właśnie na początku będzie yy, Xbox, yy, Xboxowe, bo nie powiem, kto z-, zepsuł mi Xboxa. Yy, <laughs> I tak, zacznę chyba od tabl- gier tabletowych albo od gier yy, Facebooko-, facebookowych. Yy, I to chyba yy, na tyle z tego odcinka. Myślę, że nie przeszkadzały wam, nie przeszkadzało wam moje jąkanie się. <laughs> Ym, I no zapraszam do subskrybowania mojego kanału, ym, łapki w górę również mile widziane i zapraszam do komentowania. No i, no i to tyle na razie.